Yo, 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 yo. Cześć, jesteśmy w windzie. Wychodzimy z hotelu.
Jak widać, moje, moje włosy nic nie zrobione, bo...
Ale podoba mi się, że ja idę w ogóle, wiesz, jakby...
No to może zepnij się trochę z boku.
Ale nie mam jak, bo to jest kimono i to jest na agrafki wpięte.
Ja w ogóle zapomniałem, powinienem sobie zrobić już włosy w hotelu, ale nie zabrałem ze sobą żadnej koszuli. Jakbym teraz sobie zrobił włosy, to zdejmując to, bym wszystko rozwalił, a jest za wcześnie, żebym założył kreację, więc dramat.
Ja już naprawdę nie mam siły. Byliśmy już prawie pod klubem i uwaga, okazało się, że nie wzięliśmy naklejek. Także Adam czeka w taksie, a ja musiałem wrócić. I idę po naklejki. Są i one. Niestety tam pani cały czas mówi. Dobra, idę. To jest nasza tutaj zapleczka. To nie my jak coś napisaliśmy.
Ale to prawda.
Cicho. <laughs> Nie można mówić takich rzeczy na głos, nas wszystkich zamkną. Tu jest tył sceny. To jest nasza um, rezydencja Tła Tła, znany francuski lokal. No tutaj piękny zachód słońca. Jest naprawdę teraz... No ładnie, ładnie. A co tutaj się...
No wypakowywanko jest. Moja kreacja trochę jest pognieciona, ale jakby no tak musiało być.
Ale wszyscy będą pijani i nikt nie zauważy.
Myślę, że tak. Raz ją założyłem, tylko kupiłem ją na nasze urodziny w tym roku. W Krakowie mieliśmy, więc no kiedy ją założyć, jak nie teraz, nie? I <laughs> nie wiadomo, czy będzie okazja.
To prawda.
Więc e, zawsze, e, zawsze, no do Wrocławia, do, nie wiem o co chodzi, ale do Wrocławia e, po prostu jest coraz trudniej dojechać.
Peleryna.
My to zazwyczaj, e, jeszcze kiedy graliśmy ostatnio?
Naprawdę.
W zeszłym roku to jeździliśmy pociągami i nie było to jakoś super przyjemne, bo trwało z pięć godzin Pendolino, ale były te połączenia.
Ale się dało.
Teraz w te lato jest jedno Pendolino dziennie i jest albo jakoś, nie wiem, o szesnastej, czyli za późno, albo jest znowu jakoś o ósmej albo dziewiątej, albo nic nie ma.
Tak, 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 tak.
E, więc musieliśmy lecieć samolotem, tak jak ostatnio. Co też się wiąże oczywiście z tym, że ciężej zabrać wszystko, no bo nie będziemy, wiecie, już samolot jest wystarczająco drogi, to nie będziemy jeszcze dopłacać do waliz na jedną noc, nie?
Wiecie, nie można zabrać wszystkich kosmetyków. Tak, dokładnie, a wiecie, tam sto mililitrów może być.
Więc zawsze, to jest zwyczaj, zawsze przychodzimy, wypakowywanko musi być wszystkiego.
Zaraz idziemy na próbę dźwięku.
Zaraz idziemy podłączyć się, wszystko sprawdzić, żeby, żeby mieć to już z głowy i móc zacząć się malować i stroić, bo zawsze to robimy raczej na miejscu już.
Tak. Tak, tak, raczej tak.
Możemy przejść ten... No. Dodatkowe rzeczy. Dobra.
Uuu.
Jest dosyć mokro, chociaż nie jest tak źle jeszcze. Wstępne prognozy mówiły, że będzie padać do dwudziestej drugiej. Jest godzina dziewiętnasta czterdzieści i już nie pada, nie wiem, od godziny co najmniej.
Czy ty robisz teraz prognozę pogody przeszłości?
Jest, więc tak jakby trochę dosycha. Jest zachód słońca mamy już, no bo niestety koniec sierpnia, ale ogólnie widok jest tutaj cudowny.
Tak.
Jesteśmy tutaj trzeci rok z rzędu, więc nie wiem, zobaczymy, może, może jeszcze tutaj uda nam się wrócić.
Bardzo ładne jest, no.
Kiedyś.
Kiedyś, no więc zobaczymy, co to będzie. Oby nie było powtórki z zeszłego roku. W zeszłym roku było po prostu tutaj taki sztorm.
Rok temu.
Zresztą macie swipe tutaj sobie zobaczycie.
Tak, na górze tu. Jest dokładnie dwudziesta zero osiem. Wszystko jest jeszcze tutaj zamknięte, tylko obsługa.
Zobaczycie, Patryk, bo muszę wszystkie puszczać.
Tak, Adam jeszcze tutaj rozmawia z panami od światłów. Światłów, o Boże, w jakim to jest języku?
To będzie piosenka podejrzewam, że piętnasta, ale nie powiem ci na milion procent.
Od światła, od dźwięku. Eee, I widzicie, wy tutaj będziecie, a właściwie byliście, bo mówimy z przyszłości.
E, no to, to twoja strefa. To, to będzie druga piosenka.
A my tutaj działamy. Jesteśmy po próbie. Oczywiście przyjechaliśmy wcześniej i co?
I jest to, co powiedziałem, czyli że na pewno będzie wszystko na wariackich papierach i tak jest. Jakoś wyjątkowo długo zajęła próba, bo chcieliśmy, znaczy, no nie wiem, znaczy dobrze, no w sumie jak chcemy, żeby było wszystko i wszyscy chcą jak najlepiej.
Jest, jest, tak dokładnie. Tak, wiecie, dźwięk, coś tam.
Niespodziewanie okazało się, że będą lasery, więc też super, a to też trzeba przećwiczyć, żeby były widoczne i jakieś momenty ustalić, wiecie, nie da rady ustawić tak. To nie jest koncert, który trwa godzinę.
To są, to są takie jakby akcenty, których wy i ty możecie nie zauważyć nawet, ale wiecie, to wszystko wymaga dopracowania.
Tak. Fragmenty. Są, jest, są jakieś wybrane piosenki, gdzie na przykład coś można by zrobić i mamy jakiś pomysł, ale też nie wyreżyserujesz sześciu godzin, nie?
Tak, tak.
To jest niemożliwe, bo to trzeba by po prostu sześć godzin gdzieś z kimś przećwiczyć minutę w minutę, to jest niemożliwe, nie? Ale, ale no staramy się.
A tak, i to jest teraz lustro. I ja sobie przed nim siedzę i zaraz będę się ogarniał, malował i tak dalej.
Oj tak, szybciutko musimy się zabrać.
No właśnie.
Teraz wam pokażę sztuczkę. Patrzcie. Magia. Jestem magikiem. Jeszcze trochę zostało. Najgorsze przede mną. Już sobie upierdoliłem oczywiście, nakładając maskę.
Poka. O, rzeczywiście widać.
I najgorsze przede mną, czyli e, fucking rzęsy. To jest zawsze dramat. Zawsze, kurwa, to jest dramat. I po prostu na przyszłość,
A pokaż, jakie masz rzęsy.
na przyszłość, jak będziemy, nie wiem, za dziesięć lat grali imprezy, wiesz, dla emerytów, jak będziemy już emerytami wszyscy, to muszę mieć, być tak bogaty, umówmy się, że będę miał osobę od naklejenia rzęs.
Zgubię. Tak.
Ale one chyba, nie wiem czy...
Skromne.
Wydaje mi się, że z, z Draconu.
Chyba z Drakonu.
Z U K. Będzie pasować ładnie, nie?
Będzie.
Więc jeszcze kilka popraweczek, jeszcze brokacik wjedzie, zaraz tego szmego, tego szmego.
Potwierdzam. Dwudziesta pierwsza wybiła.
E, poszliśmy odpalić pierwszą godzinę e, before'ową i zaczęło kropić.
W tym samym momencie, dokładnie.
Chociaż jeszcze z piętnaście minut temu prosiłem Patryka, żeby sprawdził i wszystkie prognozy mówiły, że już dzisiaj padać nie będzie.
Tak.
Więc zobaczymy, może pokropi chwilę i zaraz przejdzie, a jak nie, to nie wiem co, no jakby już to się wszystko dzieje.
No wiem. No i jak tam samopoczutka?
E, jakiś milion razy miałem kupić sobie klej do rzęs, bo podejrzewam, że to jest kwestia po prostu rzęs chujowy, ponieważ on był dołączony do jakichś rzęs, więc pewnie jakiś, wiesz... Ale jakoś nigdy nie miałem okazji, więc tak to leci. No trochę wiesz, smutno mi, kurwa, nie wiem, ten deszcz, nie wiem co będzie, stresuję się, no.
Ja się mega stresuję.
E, znaczy, no ja zawsze się stresujemy przed każdymi imprezami. To nie jest tak, że to jest dla nas jak jakaś impreza. W sensie w pewnym momencie, gdy wszystko idzie według planu, to my też wchodzimy, ale zawsze jesteśmy zesrani mega na samym początku.
To prawda.
No bo nie wiemy, tak, nie wiemy. To, to, że jest ileś tam sprzedanych biletów, nic nie znaczy, tak? Nie wiadomo, ile osób przyjdzie ostatecznie, nie wiadomo, ile osób będzie na początku. Nie wiadomo, e, wiesz, czy nic się nie spierdoli, a zwłaszcza w plenerze, pogoda, sąsiedzi, którym jest coś za głośno. E, zresztą to jest po prostu stres, no bo są ludzie i nigdy niby, zawsze jesteśmy super odbierani, ale wiecie, to jest po prostu silniejsze, nie?
No, to prawda.
To jest, e, e, często mówicie, że to są koncerty i jakby, no w sumie chyba coś w tym jest, bo po prostu jeżeli przychodzi do ciebie kilkaset osób, patrzą na ciebie, bawić się z tobą i coś oczekuje od ciebie i ty czujesz po prostu tę presję, trochę sami sobie to. Ja już zostałem nauczony, bo ja nie wiedziałem na początku, że jak się nałoży klej, to trzeba trochę odczekać, a nie od razu.
Żeby, żeby zaczął łapać, po prostu kleić.
No to są. Słyszę, że już jakieś krzyki, bo już bramka jest otwarta, więc ktoś się schodzi.
<laughs> No. Ciekawe, jak duży jest deszcz. Słyszysz taki szum?
Słyszę.
To jest deszcz?
Chyba tak, no.
Idę sprawdzić. Tak.
To nakręć.
No kręcę cały czas.
A. To zajebiście. To nie wiem, co będzie.
Więc fajnie, bo tutaj jest jeszcze taka sytuacja, że to jest po prostu beach bar i nawet nie ma gdzie się schronić za bardzo.
Tu nie ma jak... Y...
Wiecie, o co chodzi.
No, prosimy.
Hej!
Hej. Hej.
U was tak pachnie. Ej, przepraszamy was, że o tej porze, znaczy, że przed tym. Nie zostałyśmy
Co za bolerko?
Mam bolerko.
Bo taka piosenka, pamiętacie? Mam bolerko! Mam bolerko.
Nie wiem, czy to będzie się trzymać, bo to jest taka siateczka pod tymi cekinami. Jest ogólnie dramat.
Jest totalny dramat.
Jest y, chyba z pół godziny rzęsy naklejałem i nadal mi się odkleja prawo.
Więc tak. Odkleję już. Nie nagrywałem tego, żeby jeszcze bardziej nie podkurwić Adama, ale był dramat. Oczywiście pada.
Znaczy teraz już chyba przestało, tak? Ale...
No, wiesz, o co chodzi.
No wiem, o co chodzi.
dwudziesta pierwsza czterdzieści siedem jest. I jak tam?
Dramat, czuję się tragicznie.
Ale psychicznie czy fizycznie, czy co?
Psychicznie.
No, ja jestem...
Mam wrażenie, że cały czas mi się te rzęsy odklejają, że mi jakby wchodzą na oko.
Ale wiesz, jak będziesz dotykał, to możesz po prostu je w końcu...
Błagam cię, nie dręcz mnie, zaraz umrę. Siku mi się za chwilę chce, jak zawsze, ze stresu.
Ale ze stresu, no.
Wszystko jest w brokacie.
<laughs>
Kurwa, to jest życie, właśnie.
dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt sześć.
Za chwilę wychodzimy, masakra.
Tak, cztery minuty.
To jest masakra, słuchajcie, nawet nie wyobraźcie sobie, jaki to jest stres.
No, serio.
To jest śmieszne, ale to nie jest do opanowania, po prostu.
Też mi się tak wydaje, no.
A dzisiaj to już jest wyjątkowo, nie? Niby przedostatnia impreza, no przynajmniej w tym roku.
Tak, bo jeszcze pogoda.
Pogoda, nie wiadomo, nic nie wiadomo, ja po prostu cały drżę.
Ja też.
I zawsze jak stresuję się, to nie każę sikać, to z nosa mi cieknie.
Mhm.
Masakra.
Mi ręka aż chodzi.
Dobra, z pięć osób jest.
Jest <laughs> pięć osób. Dziękujemy.
Trzymajcie kciuki. Będziemy jeszcze później wpadać. <laughs> No dobra, więc bilans jest taki, że jestem po pierwszej godzinie, czyli jest dwudziesta trzecia, odpadły mi rzęsy. Yy, jedną z nich zgubiłem w trawie prawdopodobnie, więc już sobie nie przykleję. Całe szczęście mam yy, tusz, więc zaraz sobie przynajmniej trochę podmaluję swoje. I'm done, jakby girl. Skończyło się. Ja już skończyłem, jakby przykro mi bardzo. Yy, Jeżeli ktoś mi nie jest w stanie pomóc z tymi rzęsami, to ja już skończyłem z nimi. Jakby nie, jakby nie. Jest, rozstajemy się, to jest... Przykro mi bardzo. Ale nie będę płakał, bo jakby jestem silną, niezależną kobietą i jakby nara. Aha, i jeszcze jedno, jakby tak, mam na sobie narzutkę, ale jakby to jest ten moment, że po prostu mam w piździe wszystko i co? Mam dwie narzutki. Tak, mam dwie narzutki na sobie w jednej chwili, po prostu in your face, bitch! Oraz tak, jeżeli was to ciekawi, to w tym wszystkim idę do Toytoja. Jakby taka jest cena sławy. Bardzo wam dziękujemy, że tutaj e, przybyłyście i przybyliście. E, wbrew pogodzie. Póki co nie jest źle, mi się wydaje. Bywało gorzej, więc słuchajcie, cieszmy się chwilą. To my dziękujemy. Dziękujemy za to, że nas wspieracie. I chciałem też jedną rzecz wyjaśnić, że ja bardzo, znaczy ja jestem całkowicie za tym, żeby ludzie okazywali emocje, ponieważ ja mam wrażenie, że w tym kraju jest jakieś takie przyzwyczajenie, że nie wypada. Nie ma czegoś takiego. Okazywanie emocji to jest atut. Wiele osób niestety próbuje wmówić, że nie każdy jest wartościowy i nie każdy jest człowiekiem. <laughs> To się wydaje śmieszne, ale tak jest. Ale to już wiecie, to już nie chodzi nawet o tę nagonkę, która teraz tutaj panuje, ale chodzi o wszystko. Mi się wydaje, jakoś tak dzisiaj sobie pomyślałem, że nie wiem dlaczego tak się dzieje, ale największym wrogiem Polaka jest Polak.
I nie wiem, dlaczego tak jest. Niestety, e, ale chciałbym, żebyście... Ja wiem, że nie każdy sobie z tego zdaje sprawę i każdy ma chujowe dni. Naprawdę my tak samo przecież jesteśmy ludźmi. To nie ma znaczenia, gdzie kto stoi. Wszyscy jesteśmy tacy sami. No, może jesteśmy niektórzy wyżsi, niektórzy może mamy inny kolor włosów, może mamy różny wiek, może kochamy inne osoby, może wierzymy w coś innego, ale to w żaden sposób nie powoduje, że ktoś jest gorszy od drugiej osoby, ponieważ tak, wiecie, na chłopski rozum, jakie to ma znaczenie? Nie? Zastanówcie się, jakie to ma znaczenie? Jakie to ma znaczenie? Żadne. Zebraliśmy dookoła siebie takich cudownych ludzi. I to jest bardziej cenne niż jakiekolwiek pieniądze, jakakolwiek sława. W tych czasach łatwo jest bardzo zdobyć sławę i pieniądze, ale ciężko jest zapracować na to, żeby stworzyć jakąś społeczność. A ja myślę, że nam się to udało w jakiś sposób.
To sobie bijecie to brawo, sobie.
Musisz coś, Patryk, powiedzieć, bo będzie, że jesteś moim jakimś niewolnikiem, a tak nie jest.
Dobra.
Chciałbym zaprzeczyć wszystkim plotkom.
Ale spokojnie, jesteśmy w internecie, widzimy się codziennie. Dziękujemy. Słuchajcie, ja jeszcze tylko chciałbym dodać, że w sytuacji, w której wszyscy chcą podzielić wszystkich już, bo jesteśmy na tym etapie, fajnie by było, gdybyście dbali o siebie wzajemnie, że nawet o swoich najbliższych, reagowali, gdy dzieje im się krzywda, gdy ktoś się z nich śmieje, czy to na ulicy, czy w internecie, okazywali wsparcie i też zrozumienie i okazywali taką wyrozumiałość, ponieważ emocje są w tym kraju na tak wysokim poziomie, że łatwo się wkurwić po prostu. I trzeba też zrozumieć, że czasami po prostu trzeba się wkurwić. I trzeba po prostu wyrzucić to z siebie, oby w jakiś konstruktywny sposób, ale zrozumienie to jest coś, o co chciałbym was wszystkich poprosić. Siebie też proszę. Codziennie właściwie.
Pamiętajcie, e, pamiętajcie wszystko, <laughs> ale najważniejsze, pamiętajcie, co jest najważniejsze. Najważniejsza, najważniejsza jest miłość i ją trzeba, nią trzeba się kierować, ok? Co jest najważniejsze? Nie, nie. Co jest najważniejsze? Co jest najważniejsze? Sąsiedzi nie słyszą, nie było policji jeszcze. Wrocław, co jest najważniejsze? Miłość! Miłość! Co jest najważniejsze?
Daj mi spokój.
O Boże!
Jak? Oczywiście było mnóstwo stresów.
No płakałem jakieś dziesięć razy, ale to jest normalne i jakby nie ma nic z tym złego.
To prawda. Nie.
Wiesz, normalnie jak y, nie, facet nie może płakać i w ogóle ludzie nie powinni płakać, kobiety mogą płakać, nie wiem, jak im dzieci umierają w Polsce, ale jakby...
Zrobiło się mrocznie.
No bo tak jest w Polsce. W Polsce się nie okazuje uczuć.
No tak jest, to prawda.
Nie okazuje się uczuć, nie mówi się kocham, nie mówi, wiecie.
Nie, tak, tak. Kochani, u nas na imprezach płacze się, śmieje, skacze.
Tak. To jest normalne, bo jesteśmy ludźmi, wszyscy jesteśmy równi i ludźmi i w ogóle, więc jakby, wiecie, słuchajcie, jakby nie odnajdzie nas ta sama chwila, ale jakby to jest normalne, nigdy nas nie odnajdzie ta sama chwila, musicie sobie zdać z tego sprawę.
A jak podsumowujesz?
To nie jest kwestia tego, że teraz jest wyjątkowo i wy musicie sobie myśleć, bo jesteście młodzi i to nie ma znaczenia, my też jesteśmy młodzi, co sobie kurwa myślisz? Kwestia jest taka, że żadna chwila się nie powtarza. Po prostu musisz sobie zdać z tego sprawę.
Czyli... Czyli jolo.
Po prostu wiesz, YOLO bitch! I musisz to doceniać każdą sekundę. Motherfucker, in your face, kurwa, śmierć. Do zobaczenia za pięćdziesiąt lat, bo złego kurwa licho nie bierze. Uuu, bitch, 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 bitch.
Tak to wygląda.